W tym odcinku zajmiemy się czekoladą. Na samym początku zajmiemy się opakowaniem. Z przodu mamy markę produktu, jest to marka Milka. Jest tutaj także obrazek takiej krowy z cycami. Niżej mamy informację, jakiego rodzaju mleka użyto do zrobienia tej czekolady, a z tyłu wartość odżywcza, waga, skład oraz kod kreskowy. Nasza czekolada zapakowana jest w lekką fioletową folię, którą z łatwością będziemy mogli otworzyć. Tak wygląda nasza wypakowana czekolada. Nasza czekolada ma wysokość około 8 mm, co oznacza, że jeżeli chcielibyśmy, stawiając kolejno na sobie tabliczki czekolady, dorównać wysokości Pałacu Kultury w Warszawie, potrzebowalibyśmy 29 625 tabliczek, co kosztowałoby nas 94 503 zł i 75 groszy. Ciekawostka numer 2. Czekolada topi się pod wpływem wysokiej temperatury. Podsumowując, czekolada to całkiem dobry przedmiot. Jej największą zaletą jest jej bardzo słodki, czekoladowy smak. Natomiast jeśli chodzi o wady, to nie mogę ich specjalnie znaleźć. Może oprócz tego, że łatwo się roztapia, co powoduje, że najlepiej trzymać ją w lodówce. Dlatego myślę, że czekolada zasłużyła na ocenę 8 na 10.